No i pękło sto tysięcy subów. Dziękuję Wam za to, ale czas przejść do tematu. Dziś o błędach w budowaniu klatki, które większość z Was nie zna, bądź ze złych źródeł korzysta i się pogubiło. Stąd dziś po tym materiale będziesz wiedział, w jakich ramach teoretycznych trzymać się, aby mieć najlepszy efekt. Zaczynamy. Tutaj macie mail do współpracy ze mną, kod K F D oraz przygotujcie się na zapisy na kurs trójboju siłowego w Warszawie. Punkt pierwszy. Rozpiętki ważniejsze od wyciskań. Zauważyłem na jednym polskim kanale YouTube, że ów youtuber uważa, że rozpiętki to najlepsze ćwiczenie na klatkę. Okej? To jaka jest prawda? Aby skutecznie budować mięśnie, dany mięsień musi być mocno obciążony i odpowiednio długo, stąd aż się prosi, aby to robić na odpowiednio dużych ciężarach. Jeśli więc przyłączysz mocne napięcie mięśniowe, które będzie trwało w dłuższym okresie, to spowoduje to ekspresję genów do wzrostu Twojego piersiowego. Stąd nie bez powodu uznaje się, że wyciskanie leżąc jest ćwiczeniem z gatunku ćwiczeń o dużym działaniu anabolicznym. Natomiast rozpiętki spełniają warunek długości napięcia, ale niestety obciążenie dla piersiowych nie jest na tyle duże, aby spełniło dwa najważniejsze warunki ćwiczenia z gatunku mocno anabolicznego i masotwórczego. Jeśli prześledzicie najlepszych, to zauważycie, że każdy z nich opierał budowę swojej klatki od wszelkich wyciskań, czy ze sztangą, czy na maszynie, ale wyciskali, bo tam może dowalić ciężaru, robiąc to odpowiednio długo. Stąd odpowiemy na pytanie, czy rozpiętki są lepsze od wyciskania leżąc w budowaniu klatki? Nie, ale mogą być niezłym dodatkiem i mogą dobrze wpływać na elastyczność piersiowego. Dwa. Izolacja danych części piersiowego. Zauważyłem, że większość z Was szuka różnych kombinacji ćwiczeń, aby uzupełnić braki masy mięśniowej w danej części piersiowego. Często martwicie się o swoją górną i środkową strefę, wtedy odstawiacie główne masotwórcze ćwiczenia na rzecz izolacji, co jest dużym błędem. Jeśli zrobisz priorytet na górną część, która stanowi zdecydowaną mniejszość Twojego piersiowego, to znacząco ograniczysz postępy całego piersiowego. Tobie brakuje przede wszystkim masy mięśniowej, więc nie rezygnuj wtedy z mocno anabolicznych ćwiczeń. Czym będziesz miał więcej masy, tym ta dziura będzie się bardziej wypełniać. Wyciskaj, zwiększaj siłę, ciesz się z dużej masy mięśniowej. Trzy. Błędy podczas wyciskania. Ze względu na swoją konstrukcję piersiowy najmocniej obciążony jest w pełnym rozciągnięciu. A co ja zauważyłem na siłowniach? Nie opuszczacie do klatki bądź chaotycznie odbijacie od klatki, często zamykając przy tym oczy i nie myśląc, co się wtedy dzieje, tak jak paleciach. Tym odróżnia się zawodnik od osoby trenującej rekreacyjnie, że w momencie największej presji, stresu jest opanowany i świadomy tego, co robi. Dopóki tego nie zrozumiecie, nie opanujecie, to wasze postępy będą mizerne, bądź ich w ogóle nie będzie.
Czego mięsień nie lubi, to to najbardziej stosuj. Jak już mówiłem, piersiowy musi mocno pracować na dole, aby wyjść z dość niekorzystnego ustawienia, czyli z mocnego rozciągnięcia. Stąd zmuś go do pracy i zrób pauzę, dłuższą pauzę, która wyłączy aparat bierny i zmusi aparat czynny, czyli stricte twój piersiowy do pracy. Wtedy dostaniesz mocny, silny bodziec, budujący szeroką i wielką klatkę. cztery. Tył twoim fundamentem. Ostatnio przyjechał do mnie klient, który mówił, że ma wąską klatkę i słabą genetykę. Mówię mu, że to nie jest prawda. Kazałem mu ściągnąć łopatki i pokazał się ładny, pełny kształt piersiowego. Brakowało mu oczywiście fundamentów, czyli silnych mięśni grzbietu i mięśni stabilizujących. To samo zauważyłem u pewnego kulturysty, który zawsze miał małą klatkę. Zaczął bez końca zwiększać objętość na tę partię, a efekty były coraz gorsze. Tylko Synthol oczywiście mu tam troszeczkę pomógł, co się okazało, że tak zaburzył proporcje między przodem a tyłem, że piersiowy nie miał miejsca, gdzie się budować, stąd doświadczał regresu. Jeśli więc jesteś osobą początkującą, to zrób tak, że najpierw skup się na mniejszej objętości na klatkę, a większej dla czworobocznego, najszerszego, zębatego, rotatorów i innych mięśni pomocniczych, a potem rozpędzony wejdź w trening z priorytetem na klatkę piersiową. Gwarantuję Tobie, że efekty będą szybsze i estetyczne. pięć. Mistyczny mostek. Zauważyłem, że osoby, które mają asymetrię pomiędzy lewym a prawym piersiowym, często mają bardziej odstającą łopatkę od drugiej. Dlatego nie bez powodu tak tłukę do głowy, abyś przybrał pozycję przynajmniej małego mostka z pełną retrakcją, depresją przez cały ruch. Nie chodzi tu o mostek jak u japońskiego wyciskacza, tylko o pozycję nieco głębszą od tej neutralnej. Mostek ułatwia przybranie pozycji bezpiecznej, która jest dla mózgu sygnałem, aby piersiowy włączył w pełni do wyciskania. Dopóki nie będzie tam stabilnie, dopóty twój piersiowy będzie tam odciążony, a inne mięśnie będą kompensowały te braki, co odbije się na tej hipertrofii tego mięśnia. Stąd mówimy wielkie nie dla leżenia na ławce plackiem. Ok, temat zakończyliśmy. Oczywiście seria pod tytułem pięć najważniejszych błędów będzie kontynuowana. Wy tylko napiszcie komentarz, jaką partię albo jakie ćwiczenie mam poruszyć. E, oczywiście tej serii, czyli błędów, najważniejszych błędów. No i to dzisiaj wszystko i nie było wielkiego łapy nie ma.